Słuchajcie, ten odcinek nie będzie zajebisty. Dlaczego jest słaby? Bo jest kurde... Nie, nie żadne kurde. Kurwa, powiem to wprost. Serio, tu nawet Adam z postprodukcji chuja zrobi. To jest żenada. Dzisiaj było okropnie. No więc tak, tutaj mamy 125 kg. Ja podszedłem do tego jako pierwszy, kolega za mną jako drugi będzie po mnie wyciskał. Zobaczcie, tutaj robimy drugie powtórzenie. Jaka fajna technika. Kurwa, mać, trzecie powtórzenie albo czwarte, już nie umiem liczyć. Kurwa, no powiem wam tak. Zobaczcie, dupa na wierzchu. Gdzieś tam wyrzucam tą sztangę tą dupą, nie? Tutaj piąte powtórzenie pamiętam i szóste już była lipa, straszna lipa. Ziomek mi pomógł. Tu już był upadek. Powtórzenie numer 1 po upadku właśnie teraz się zaczyna. Słuchajcie, tak między wersami, no mogę tak powiedzieć, nie? Mogę wam powiedzieć, że... O, czekajcie, drugie powtórzenie po upadku to jest to, które się nie zaliczyło. A, bo chuj, nawet nie wiem tak szczerze. Kurwa, jeszcze mnie, w gardle mi się coś zostało, masakra jest. Pomyślałem, że nie wiem, no nie będziemy tego kurwa tak zostawiać, bo ja nie uważam, że jedno powtórzenie po upadku czy dwa to jest dobra myśl. Zrobiliśmy tak, podnieśliśmy sobie tą sztangę, założyliśmy ją z powrotem i robiliśmy dalej tą serię bez odpoczywania żadnego, nie? Także widzicie, tutaj fajnie wleciała ta seryjka, tylko że kurwa, no ja mam takie wrażenie, że ja bym to machnął 140 na 5, a nie na 125. Tylko zauważcie, że ta technika tutaj, ta technika, to było takie wymęczenie do końca, na maksa. Podobało mi się to, ale wiecie dlaczego jestem taki smutny dzisiaj? Bo jak oglądałem, jak oni ćwiczą na tym Diamond's Gym, to jest zupełnie inaczej. Tam jest po prostu pięknie, to jest mordownia. Kurde, no tak mi się tam podobało, a tu? No niestety, no niestety. Tutaj rozbierzesz się i ktoś ci powie, załóż tą koszulkę, albo będziesz się darł, ktoś ci powie, nie drzyj się. Na szczęście tutaj, jak kolega wyciska, to kurwa nikt mi nie mówił, żebym się nie darł, a się darłem trochę, więc w sumie to spoko było, ale zauważcie, tu kurwa już jest upadek, nie? 125 na 2. Ziomek kurwa dołożył 5 kilo w 3 dni, kurwa, kolejne, jebany, po prostu jest przechuj. Ale właśnie, i tak się znajdą tacy, co powiedzą, nie ćwicz do upadku, bo to ci chuja daje. Ty kurwa, ty, dobra, nawet nie będę o tobie mówił, bo jesteś tak śmieszną istotą. Po prostu oglądaj filmik dalej. Tutaj sobie robiliśmy rozpiętki, w ogóle próbowaliśmy czegoś nowego. To, co robił Adaś na siłowni w Sandomierzu. Taki Adaś, pozdrawiam, Adaś Jopek. Zajebisty człowiek. Taki uśmiechnięty zawsze. Słuchajcie, tu robiliśmy rozpiętki, numer 2, powtórzenie teraz. I mocno. 3, tak jest, tak jest. Oj, sorry, zapomniałem, że nie jestem na siłce, abym samego siebie dopingował. Czwarte powtórzenie. W każdym bądź razie, co chciałem powiedzieć, tu odkrywaliśmy coś nowego. Wiecie, ile było z tym przestawiania? Masakra.
Nie polecam czegoś takiego, bo tutaj trzeba naprawdę dużo, albo już trzeba mieć praktykę, jak chodzi o to ćwiczenie, żeby wiedzieć, jak to ustawić, albo trzeba dużo czasu poświęcić, żeby to ustawić po prostu, nie? Także słuchajcie, pompa na klacie była ogromna, ale tak jak mówię, no mam zły humor, bo ktoś mi powiedział, nie zdejmuj koszulki, ja chciałem wam nagrać, jaka jest pompa na tym ćwiczeniu. Ogólnie wczoraj robiłem to ćwiczenie, a dzisiaj to mnie tak boli klata potężnie, że masakra. Co chciałem jeszcze powiedzieć? Ćwiczcie do upadku, najlepiej z kumplem. Zobaczcie, co tu się dzieje w tym momencie. No dobra, może mi nie wyszło, <laughs> ale nie dlatego, że on mi nie pomógł, tylko dlatego, że nie wiedzieliśmy, jak się za to zabrać. Patrzcie, ja mówię, dobra, dam radę sam. No i on to jakby tak kurde zrozumiał, ale nie wiem, czy on to zrozumiał, chyba zrozumiał. Po prostu gdzieś tak, a wiecie, o co chodzi, nie? Tutaj napierdzielamy razem, jest generalnie fajnie, wpyte, wszystko spoko. Wiecie, jak się zajebiście robi, tak? W taki sposób? W sensie, wam wszyscy powiedzą, nie rób do upadku, bo to jest fatyga, niepotrzebne męczenie się i w ogóle brak tego mechanicznego uszkodzenia mięśnia. Tylko jakaś głupia taka, kurwa, popsucie stawów czy coś takiego wam powiedzą. Nie, to nie jest prawda. Może trochę, jak robicie z barku albo z czegoś, niepoprawnie technicznie. Ja tutaj akurat dbam o to. Ale nie słuchajcie się tego. Tu lecimy dalej. Co tutaj jest? No, nie wiem, czy wam pokazywać serię, jak robi kolega. Nie, raczej nie będę pokazywał. Tutaj sobie wpadłem na pomysł, że zrobię wąskie wyciskanie na skos, bo chciałem dowalić klatę. Właśnie trzecie ćwiczenie robię. Wszystko do upadku. A, tu już koniec. No to sorry, to za mały ciężar był w takim razie i pomyślałem, że dobra, nie będę męczył klaty. No to wzięliśmy trzydziestki, zaczęliśmy ładować, ale powiem wam tak szczerze, trening był spoko, sam w sobie był zajebisty, to był jeden z lepszych treningów, tylko kurwa tak jakoś wszystko mi się poskładało, że muszę zmienić znowu plan treningowy, mimo że zmieniałem wczoraj, bo coś mi nie odpowiada i będę trenował 3 dni, a tak to bym trenował 4. I kurde, tak mi się to wszystko nie układa teraz, tak wszystko jest nie po mojej myśli. No kurde, masakra. Albo dietę i w ogóle wszystko musiałem poogarniać. Dietę też zrobiłem, chat GPT mi zrobił, ale wiecie, jakie to było kurde śmieszne? Ja mu piszę, stary, zrób mi listę zakupów. On mi robi listę zakupów. Ja idę do sklepu, mówię mu, to mam, to mam, to mam, dawaj, co teraz? On mi wypierdala zupełnie inną listę zakupów i mówi, stary, nie kupiłeś tego, jeszcze tego i tego. Ja mówię, nie no, pojebało cię, przecież ty miałeś inną listę zakupów, oddałeś starą, nie? I on mówi, ale jaką? Jaką listę zakupów? O czym ty pierdolisz? I musiałem mu przypominać, nie? No to tak to właśnie jest z tym czatem GPT. No ale jak już go ogarniecie, to można serio fajne rzeczy zjeść i to za małe pieniążki. Ja na przykład ogarnąłem sobie kaszę gryczaną z jajecznicą, ze słonecznikiem, z cebulą i z sardynkami. Wiecie, jakie to było zajebiste? A kosztowało, no nie wiem, może 8 zł, kurwa, takie śniadanie? Nie wiem, zajebiste to było. A ile białka, łe.
No i ogólnie, no to kurwa, dzisiaj taki trening robimy, że to... Słuchajcie, ja wiem, że ja dużo rozmawiam trochę nie na temat, ale kurwa, wszystko się tak porozpierdalało. Ziomek, zobaczcie, widzicie tego w kratę, kurwa, co przyszedł? On miał być o 16, kurwa, a jest 17:30, kiedy on jest. Rozumiecie to? Albo 18, nie pamiętam. I tak się wszystko porozpierdalało, dlatego dzisiaj taki trening, dzisiaj taki odcinek. I to mieliście to oglądać w poniedziałek, a jest kurwa wtorek. I to jeszcze wieczór. Dobra, ale wracając troszeczkę jeszcze do treningu, zrobiliśmy tricka, tutaj ładnie weszła seryjka, jakiś gościu robił tym ciężarem, podszedłem, zrobiłem sobie tym rozgrzewkę. Odszedł, bo chyba nie mógł na to patrzeć. Kurwa, no powiem wam, dużo dzisiaj przeklinam, bo jestem zdenerwowany tym, że taki słaby dzień, tym, że muszę to robić na ostatnią chwilę. Nawet teraz, kiedy ja montuję ten filmik, to powinno być już zmontowane wczoraj, nie miałem czasu, coś się chujowo. Nie, no nie będę narzekał, nie będę narzekał, po prostu jestem pizdą ostatnio i tak to jest, no tyle w temacie. Tutaj zrobiliśmy przypinki, ale też kurwa body dysmorphia uderza najbardziej w to wszystko, dlatego nawet nie będę wam pokazywał. Jedyne co, to mogę wam puścić jeden fragment, który serio poprawił mi humor tutaj.
Jebane co wygra genetyka. Genetyka. Nie wiem, ćwiczyłeś z nim po ponad 3 treningi czy nie? Nie. No właśnie. Ja tam się nie dziwię, że on tak wygląda.
Masakra, no masakra. Ogólnie, widzicie, no nawet moi znajomi, którzy ze mną trenują, powiedzą, że a, kurwa, to dlatego masz takie przyrosty, bo ty po prostu napierdalasz. Dokładnie. To chodzi tylko o to, żeby napierdalać na siłowni i nie o nic więcej. Jak pójdziecie, kurwa, z notesikiem, kurwa, w każdą sekundę będziecie liczyć, to wam chuja to da. Znaczy, wiadomo, ile włożysz, tyle wyjmiesz. Spoko, będziesz miał efekty, ale jak nie będziesz ćwiczył do upadku, to jesteś ciotą i chuj z ciebie będzie za zawodnika. Tyle mogę powiedzieć, ale ogólnie, jeśli wam się podobała taka forma filmu, spoko, jeśli nie, napiszcie. Ja mam wyjebane. Ja swoje zrobiłem. Dzisiaj, ja wiem, filmik był do wyjebania. Ogólnie wiem o tym. Ale kurwa, next time, tam to jeszcze jest chuj. Ja dopiero jeszcze poznaję świat youtubera, także do zobaczenia.